W ramach Małopolskich Dni Osób Niepełnosprawnych, a organizatorem dzisiejszej imprezy jest miasto Tarnów, a projekt realizowany jest przy wsparciu finansowym województwa małopolskiego. Witam zebranych gości, witam przede wszystkim pana wicemarszałka województwa małopolskiego Romana Ciepielę, który jest z nami. Za chwileczkę spotkamy się na scenie. Witam również zastępcę prezydenta miasta, panią Krystynę Latałę, z którą również za chwileczkę spotkamy się na scenie. Witam również sekretarz miasta, panią Aleksandrę Kuzerę i oczywiście dyrektor Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, panią Dorotę Krakowską. Brawo oczywiście dla wszystkich nas, a przede wszystkim dla uczestników dzisiejszego festynu, ponieważ program jest bardzo, bardzo napięty, także za chwileczkę Państwo przekonacie się, ile pracy przez ostatnie tygodnie pewnie włożyli w swoje przedstawienia, pokazy właśnie uczestnicy wielu warsztatów terapii zajęciowej. Ja zapraszam na scenę i poproszę o otwarcie imprezy pana wicemarszałka Romana Ciepielę i panią Krystynę Latałę, zastępcę prezydenta miasta.
Witam pięknie wszystkich Państwa. Dzień dobry. Cieszę się bardzo, że w tak licznym gronie spotykamy się znowu, bo z wieloma już widzieliśmy się, na podsumowaniu Tygodnia Godności Osób Niepełnosprawnych. Proszę Państwa, wśród osób, które witamy ciepło i serdecznie, chciałabym szczególnie ciepło i szczególnie serdecznie oczywiście powitać wszystkich bohaterów tych, tego tygodnia, ale wśród nich obecnego tutaj przed nami pana Andrzeja Zimowskiego, który jest rzecznikiem do spraw osób niepełnosprawnych przy Urzędzie Miasta Tarnowa. Proszę bardzo, witamy panie Andrzeju.
Pan będzie reprezentował spraw, będzie łącznikiem takim między, już nie, nie będzie, tylko jest, między urzędnikami, urzędem, a między państwem. Także wszystkie sprawy, mamy nadzieję na lepsze zrozumienie, bliższe poznanie i skuteczniejsze działanie. Wszystkie sprawy, problemy, bolączki proszę kierować do pana Andrzeja. On to czuje, rozumie i myślę, że będzie znakomicie wszystkich reprezentował. Proszę Państwa, to piękna okoliczność, pogoda nam sprzyja, serca wielu ludzi zaangażowane są w te akcje. I dziękuję wszystkim. Wiele szkół, wiele stowarzyszeń, wiele firm i instytucji zasługuje na wielkie gratulacje, uznanie i podziękowanie. Proszę Państwa, chciałabym powiedzieć taką rzecz. Tydzień cudownie, dobrze, że jest. Chwała panu marszałkowi i Urzędowi Marszałkowskiemu, które dofinansowało te działania. Chwała wszystkim, którzy organizowali. Natomiast myślę, że sens tego tygodnia, jego jakby najważniejsze przesłanie, to jest zwrócenie uwagi na Państwa problemy. I nie chodzi o tydzień, chodzi o to, żebyśmy tę wrażliwość, empatię, czujność, otwartość mieli na co dzień, a więc na zawsze. Czyli ten tydzień niech trwa, niech po prostu zawsze trwa. Tego serdecznie wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.
Pani Prezydent, Szanowni Państwo, w tym tygodniu we wszystkich <clears throat> miastach Małopolski chcemy z godnością spotkać się z tymi wszystkimi, którzy na co dzień z jakichkolwiek powodów nie mogą, nie chcą, wstydzą się albo nie mają warunków, aby wyjść z domu. Chcemy przez ten tydzień spotkać się, porozmawiać, w sobotę, w weekend zabawić się, zauważyć tych wszystkich, którzy potrzebują pomocy innych, albo porozmawiać o poważnych sprawach, o tym, w jaki sposób pracować, w jaki sposób zarobić na życie, w jaki sposób korzystać z funduszy, dostępnych funduszy, coraz większych. Dzisiaj naszym wielkim problemem nie jest brak pieniędzy. Te pieniądze są w różnych funduszach, i w funduszu rehabilitacji, w funduszach unijnych, w każdym budżecie miejskim, gminnym. Jest sposób na to, żeby je wykorzystać, ale potrzebujemy ciągle zmieniać naszą mentalność. Ja się bardzo cieszę, że w Tarnowie jest Rzecznik Osób Niepełnosprawnych.
I deklaruję już dzisiaj, że wsiądę razem z panem na wypożyczony wózek i zaprosimy architektów, zaprosimy dyrektorów różnych instytucji, aby się z nami przejechali i próbowali dostać się do szpitala, do kościoła, do domu kultury, do kina. I jeżeli przejedziemy do szkoły, do wielu placówek publicznych i prywatnych, do restauracji i zastanowimy się wspólnie, co zrobić, albo pokażemy tym osobom, jak trudno z przystanku autobusowego wejść do jakiejś instytucji, jak trudno wsiąść do pociągu, do autobusu. Mamy jeszcze bardzo dużo zrobienia w sferze publicznej. Tej odpowiedzialności wszystkich instytucji publicznych, które powinny być otwarte, gotowe na godne przyjęcie każdej osoby, która wymaga wsparcia. Ale z drugiej strony też potrzebujemy, tak jak pani prezydent powiedziała, empatii, zrozumienia, serdeczności, bo nie wszystkie problemy da się rozwiązać wyłącznie środkami finansowymi. Trzeba również pomyśleć o tym, w jaki sposób spotkać się, porozmawiać, czasem przytulić, czasem po prostu zrozumieć. Cieszę się, że pogoda nam sprzyja, być może nie przez cały dzień, a więc bawmy się szybko. Życzę Państwu dzisiaj dobrych spotkań, dobrych, dobrych rozmów, dobrych spotkań i chyba zaprosimy Pani Prezydent już niedługo, bo takich spotkań powinno być więcej w wielu, w wielu konkursach, festiwalach, a w przyszłym roku zorganizujemy ponownie taki tydzień godności i spróbujemy podsumować, co udało się zrobić w ostatnim roku. A jest co wspólnie zrobić. Mamy wiele wspólnie do, do zrobienia. Dziękuję Państwu za obecność i dobrej zabawy.
Dziękuję panie wicemarszałku, dziękuję pani wiceprezydent Tarnowa. Oby takich spotkań jak najwięcej, powtórzę po marszałku. Oczywiście z roku na rok ta impreza, ja również ją obserwuję, rozrasta się i tak chcę powiedzieć taką miłą informację, że w tym roku do organizacji imprezy przyłączyły się również powiat brzeski i powiat dąbrowski, no i oczywiście uczestnicy, e, uczestnicy terapii zajęciowych właśnie z tych powiatów, którzy dzisiaj zaprezentują się właśnie na tej scenie. Oczywiście program jest bardzo napięty, dlatego już, jak Państwo widzicie, obok sceny jest grupa. Jest to zespół teatralny Tacy Sami, który działa przy Środowiskowym Domu Samopomocy w Brzesku od siedmiu lat. Pod skrzydłami sukcesem grupy była między innymi dwukrotna nagroda Grand Prix podczas nowosądeckiego przeglądu Pod skrzydłami Orła oraz drugie miejsce za przedstawienie Cztery pory roku w przeglądzie twórczości teatralnej osób niepełnosprawnych w Brzesku. Przywitajmy brawami grupę Tacy Sami.
Leśny strumieniu, odsłoń mi tajemnicę swego początku. Jan Paweł drugi, Źródło.
Dzisiaj człowiek tak często nie wie, co nosi w sobie. W głębi swej duszy, swego serca. Jak często jest niepewny sensu swojego życia na tej ziemi.
Gdzież twych początków tajemnica, lecz ty, strumieniu, czemuś milczysz, głęboko kryjąc prawdy sedno, choć w nich apetyt iście wilczy, by się z wszech rzeczą stopić w jedno.